Uszanowanie, słuchajcie, wszedłem sobie ostatnio na e, kanał In The Shadows i okazało się, że stuknęła nam stówka. Bardzo się cieszę, naprawdę serdecznie dziękuję za te sto subskrypcji. Chylę czoła. Um, ja wiem, nie jest to być może duża liczba, ale dla mnie osobiście jest to całkiem spory sukces, bo to mi mówi, że być może kilkoro z Was podobają się moje filmy o duchach i innych niesamowitościach, także jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zostańcie ze mną, bo historii o duchach i historii przede wszystkim z dreszczykiem jest naprawdę dużo. Um, Te moje filmy nie pojawiają się w, na kanale za często, ale wynika to z tego, że montażem i, i nagrywaniem zajmuję się w pojedynkę, no więc wymaga to często e, dużej ilości pracy w pożyczonym czasie. E, ale będę starał się, żeby tych filmów było coraz więcej. E, co chciałem jeszcze powiedzieć? In The Shadows ma również Facebooka i ma również Instagrama, na którym być może publikuję trochę bardziej prywatnie. Także zapraszam. Wpadajcie na Face'a i na Insta. Co jeszcze? Chyba wszystko. Mam nadzieję, słuchajcie, do zobaczenia w jakimś ciekawym miejscu ogarniętym przez duchy i z jakąś ciekawą historią. Cześć czołem!